Szczęść Boże, kochani, witam Was. Dzisiaj taki wyjątkowy vlog, jak widzicie, z pola. Czasem trzeba wyjść na pole, gdzie jest żywa natura. I też Ewangelia nam w wielu momentach mówi o tym, że wyjście na zewnątrz to jest stawanie twarzą w twarz ze sobą, ze swoim wnętrzem. Może ze swoją pustką, może z trudnościami, które przeżywamy, a może po prostu z brakiem miłości, jaki w naszym życiu jest. Ewangelia nam też podpowiada, że jako chrześcijanie mamy kochać nieprzyjaciół, mamy dawać im to, co najlepsze w sobie mamy. Jezus stawia bardzo wysokie wymagania nam, wierzącym, że mamy nawet kochać tych, którzy nam zło czynią, którzy nie sprzyjają nam, którzy nas krzywdzą, szkodzą, ranią, czasem zostawiają blizny po różnych trudnych sytuacjach, a naszym zadaniem jest dawać im miłość. I ja sobie zawsze, kiedy widzę ten fragment Ewangelii, przypominam taką sytuację z początku mojej drogi jako salezjanina, kiedy wstąpiłem do nowicjatu. Wtedy jeden z naszych przełożonych, taki starszy kapłan, bardzo mądry, doświadczony, podpowiadał takie słowa, że pamiętaj, Mariusz, nie musisz wszystkich lubić, ale musisz wszystkich kochać. To jest twoje zadanie. Czyli nie muszę pałać do wszystkich mega sympatią, ale o każdego powinienem się troszczyć jako swojego brata, jako swoją siostrę. To jest moje zadanie. I kochani, tak mi się wydaje, że to jest nasze życiowe powołanie, to jest droga do pokonania. Jezus ją pokonał na krzyżu, kiedy nadal kochał tych, którzy go krzyżowali. Czy ty w swoim życiu kochasz tych, którzy cię wieszają na krzyżu? Czy jesteś w stanie przebaczyć krzywdy, zostawić to, co cię zabolało, jakieś może słowa trudne, sytuacje, zwłaszcza ze strony tych, którzy są najbliżsi, bo jak wiemy, krzywda od najbliższych boli najbardziej. Zastanów się dzisiaj nad tym, czy twoja miłość sięga również tam, gdzie nie ma miłości z drugiej strony. Czy jesteś gotów na to? A jeśli nie, jeśli to jest trudne, jeśli to może jest o krok za daleko, to poproś Jezusa, żeby ci dał do tego siłę, odwagę, żeby budował w tobie serce takie, które będzie obfite w dary, również dla tych, którzy nawzajem darami nie odpłacą. Niech Pan Bóg cię błogosławi, niech ci daje dużo łask. A ja pamiętam o was w modlitwie, zwłaszcza w tych sytuacjach, kiedy trudno wam będzie kochać, żebyście dali radę. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego z Bogiem.